No.
W ogóle jest taki śmieszny właśnie prank, bo kiedyś graliśmy sobie, nie wiem, w trzy osoby może i przyszedł taki ziomeczek, co z nami gra, wbił, pyta się, ej, jest miejsce? No i właśnie Helkony tak zażartował, nie, nie ma. No i on wyszedł, nie?
<laughs> I nie wrócił chyba.
<laughs> I wrócił.
Trzy osoby siedzą.
Biorę Q. Będę walił. Nie.
Czemu on był A F K na inwejdzie?
Nie wiem, ale słyszałem specjalnie, żeby wam dobić, ale nie mieliście damage'u akurat.
Mieliśmy tyle, ile trzeba.
Dobrze.
Dariusa gdzieś tam może możecie mieć.
Spokojnie, my się nie boimy, Adam. Jak zgniemy, to trudno, puszujemy.
O kurwa, co to za ten?
Nie, chodź, hobę.
No, minionki tu są.
Nie umarł.
Dobra.
Darius to był.
O, kanonka nie wziąłem. Dobra, M F K idzie.
Znalazłem.
Przyjebano.
No.
Kurwa, on go one-shotuje.
Ale kto kogo?
Małkaj, kurwa, tą dwójkę.
No jak on by, on, co, co on kupuje?
No damage.
Pickaxe. Adam, stuna jej daj.
Nie trafiłem.
No kurwa.
Kurwa, jakbyś mi nie kazał tak tego zrobić, to bym trafił ją i bym zajebał. No,
Przecież ona stała przed minionami i dopiero później za miniony poszła.
no bo nie możesz mi takiej presji zrobić. Ja wiem, kiedy mam trafić.
Ale nawet się nie odezwałem wtedy.
Odezwał się, prawda?
No, tak. Ja w ogóle nie uważam, ja jak dobrze wyłapałem z kontekstu, ty, Adam, jesteś strasznym hejterem i nie hejtuj mi brata.
No.
Kurwa.
<laughs> A to liga tak działa, sorry mordo.
A ja... <laughs> Ty byś naszą pierwszą grę, kurwa, zobaczył. Ty, wypierdalaj z tego reda.
Ty, co ten Darius tu robi?
Umiera. Plan miał dobry, ale przegrywa na dekery na dżungli, to nie siadło. O kurwa, nie ten guzik.
Darius może być
No to chuj, to puszyjemy.
Darek.
Czarek?
Kutas. Czarek.
Darek.
Czarek?
Uwaga, Czarek idzie. Pazura.
Czarnek.
Czarnek idzie.
Czarnek gdzie no?
wujek Czarek.
Jak czarnek.
Ale damage.
Ale przejebane.
Śmieszy cię to.
Śmieszy cię to?
Śmieszy cię to. No, ty za to małego masz fiuta.
Harry Potter je ryż. <laughs>
Klaudzie? Nie, właśnie grę, bo jak mam grę głośno, to głośno gadam. Ja mam donośny głos. No i chuj.
O, mogłem Ignite'a tam dać. O.
Mam nadzieję, że Ramos nie jest z nami.
Do mnie, do mnie, do mnie. Nie jest. Do mnie, do mnie!
Nie.
Ja pierdolę.
<sighs>
I tak masz grać, stary.
Adam mnie pochwalił.
Abilities. No, no abilities.
Coś mnie gacie zaczęły od tego ściskać, nie wiem dlaczego. A... Co? Boli jak chodzisz?
Dobra, stary. Boli je chodzisz, co?
No kurwa.
Co?
Boli je chodzisz? Co?
Sorry.
Ej, ale jebniemy tą wieżę ze dwa razy, co?
Co? Pieniążki z...
No, pieniążki z itemu, no.
się chce.
Jest jednak. Never mind.
Bum, dziura w mózgu.
No i git. No jak on mnie złapał, frajer jebany. Nie mam Ignite'a.
Po co? Strzeliłem headshota dla wieży.
Okej.
Więc, więc czego,
O, zabiłem, zabiłem.
Oj, oj!
Ej, zabiłem ją.
A!
więc czego się czepiasz?
No to dobrze.
Ej. Zabiłem tą Ahri przed chwilą. Ona na respa szła, ja ją kulkę dałem.
A! Tak przez przypadek znaczy się.
No.
Kart...
Ramus! Ramus saving! Ramus!
Uuu.
Serce trzydzieści dwa. O. On wiedział, czemu jęczę.
O, Ahri. A, to ta, nie Ahri, tylko Wajny. I'm dead, guys. Or not? A, a nie!
No i go.
Ga y, reported, bot troll.
Botster.
Fucking support, maska, build, omyg.
<laughs>
Maską go!
Dawaj maskę gaming pokaż.
Maska gaming.
<laughs> O.
A, flash.
<laughs> Chciałeś masz.
Ale go wysrzyłem.
A Ludenem chce kraść. O, wow!
Ale zajebał.
Ej, skurwiel ze czterysta golda z nas teraz dostał.
Boli.
Na Żydzie.
Dlaczego?
Z master, z runy.
A.
Taka masterka, że jak się bić zaczynasz, to
Nie fajnie.
jesteś Żydem. Rosną ci pejsy i zadajesz damage dodatkowy. <laughs> Od antysemityzmu.
<laughs> Jezu, nie stygmatyzuj, stary, nie można tak stygmatyzować. O Jezu.
Tak nie można.
Jak?
Co wy robicie?
Sorry, ale ktoś tu się wyjebał.
Ari, no. <laughs> No to flash, no kurwa.
E, repor reportujcie go, wiecie.
No kurwa.
Bo tutaj troluję.
Ale jakim chujem ona tego E nie dostała?
Czemu Ramus sawczy?
Czemu ja nie żyję?
To jest ta...
O, niestety.
Ja pierdolę.
Żyję.
Ech, ściana.
Żyję.
Kolektor! Kolektor! No głupie gówno, kurwa.
Było maskę kupić, by za...
No wie.
Au.
No co ty tam tak wbiegasz, stary?
Maska Gaming.
Mary. Maska Gaming.
Dobra, Eldera mamy.
No to.
O kurwa.
Maska Gaming. Czekaj, czekaj, ona się spali. Ty jeszcze przeżyłem. <laughs> Stary.
<laughs> Dobrze, Adam.
S.
Maska Gaming.
Dobrze, Adam.
Maska Gaming. Siemka. Hejka naklejka.
Hejka, naklejka.
It's me.
Mario.